Co pozytywnie wpłynęło w, dwa ty-, w pierwszym kwartale dwa tysiące piętnastego roku na znaczny wzrost przychodów, a co je hamowało?
Rzeczywiście, dziękuję za pytanie. Rzeczywiście ten wzrost przychodów w pierwszym kwartale dwa tysiące piętnastego roku był dosyć mocny, bo to jest wzrost na poziomie osiemnastu procent. Głównymi czynnikami, które spowodowały tak istotny wzrost, to były, to był wzrost kontraktacji, czy silna kontraktacja w, w linii opomiarowania energii elektrycznej. To jest głównie efekt kontraktów podpisanych w zeszłym roku. Mieliśmy pierwszy kwartał konsolidacji spółki Elcontech, czyli linia sterowania nadzoru w segmencie automatyzacji sieci. Zanotowaliśmy także wzrost sprzedaży w linii woda i ciepło i linii opomiarowania gazu. Także to były te takie główne czynniki, które wpłynęły na wzrost przychodów w pierwszym kwartale. To, co wpłynęło negatywnie, to sytuacja w spółkach non-core. Tutaj cały czas mamy do czynienia z trudną sytuacji, sytuacją na rynku górniczym w Polsce, co przekłada się na niższy poziom sprzedaży spółki Apator Mining. Spółka Apator Control cały czas też stara się odbudować swój poziom kontraktacji, taki, taki poziom, który miała historycznie w latach ubiegłych. No i mamy obecnie do czynienia też z opóźnieniem w realizacji kontraktów długoterminowych w linii I C T, co przekłada się na niższy poziom przychodów.
A z czego zatem wynika, e, procentowy spadek marżowości w grupie Apator w pierwszym kwartale dwa tysiące piętnastego roku? Czy jest to tendencja bardziej trwała, czy bardziej tymczasowa?
Czy ten spadek rentowności mierzony procentowo rzeczywiście jest to niższy poziom niż poziom roku ubiegłego, aczkolwiek jeżeli spojrzymy na rentowność na poziomie zmiennym, mierzony masą zysku, no to ten zysk wzrósł, tak, bo to był przyrost około dwanaście procent w porównaniu do roku ubiegłego. Tutaj jest kilka czynników, które wpłynęły na, na poziom marży. Taki główny czynnik to jest jednak dosyć duża presja na cenowa i walka na rynku, jeżeli chodzi na rynku opomiarowania energii elektrycznej. Mam to na myśli liczniki komunalne. I także mieliśmy do czynienia z wpływem kursu dolara na, na koszty wytworzenia. Nasza produkcja jest w pewnej części uzależniona od zakupów dolarowych i wzrost dolara w, w, w pierwszym kwartale dwa tysiące piętnastego roku był dosyć znaczny, co przełożyło się na niższy poziom rentowności. Jeżeli spojrzymy na inne czynniki, to opóźnienie z, z kontraktów długoterminowych w linii I C T wpłynęło negatywnie na, na poziom rentowności, ponieważ Spółka zanotowała niższy poziom przychodów w porównaniu do analogicznego okresu roku ubiegłego. Natomiast mieliśmy pozytywne wyniki w, w linii pomiarowania wody i ciepła, też zadowalający poziom marż w linii opomiarowania gazu. No i nasza spółka, nasza linia sterowania nadzoru w segmencie automatyzacji sieci, czyli spółka Elkomtech, dostarczyła bardzo zadowalający poziom EBITDA, także to, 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 to wpłynęło pozytywnie. Myślę, że to jest tendencja, która powinna, na którą będziemy pracować. Mamy kilka uruchomionych inicjatyw w grupie mających na celu poprawę marży. Też efekt sezonowości powinien wpłynąć pozytywnie na, na poziom wyników w następnych kwartałach dwa tysiące piętnastego roku.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Panie prezesie, w pierwszym kwartale dwa tysiące piętnastego roku grupa Apator przyspieszyła pełne przejęcie, e, brytyjskiej spółki G W I. A co stało za tym ruchem?
No przede wszystkim zmiany po stronie rynków. Program wdrożenia systemów smart meteringowych w Wielkiej Brytanii przyspiesza. Widzimy to po przetargach na rozwiązania pilotażowe, które zostały ogłoszone, w których firma z naszej grupy Apator Metrics bierze udział. W związku z czym, żeby przyspieszyć jak gdyby sam proces przygotowywania się do, do tych dużych chodzących kontraktów, zdecydowaliśmy się wcześniej wykonać umowę inwestycyjną, którą mieliśmy z naszym partnerem brytyjskim. W związku z czym do transakcji doszło mniej więcej rok przed tym, co przewidywała umowa inwestycyjna.
E, w marcu dwa tysiące piętnastego roku, e, grupa Apator przejęła również, e, duńską spółkę Mitors. A jak pan to skomentuje strategicznie?
To jest z kolei projekt związany z rozwojem naszego portfela produktowego. Jeżeli chodzi o pomiarowanie wody i ciepła, <clears throat> który, rynek, który nadal funkcjonuje w oparciu o technologie mechaniczne, również na ten rynek są wprowadzane technologie statyczne, czyli właśnie technologie ultradźwiękowe, elektromagnetyczne. I ten segment rynku rośnie bardzo szybko. Mówi się powszechnie, że z punktu widzenia gdyby też zdolności tych produktów do integracji z systemami zdalnego odczytu, związanych też z pewnymi zaletami związanymi z precyzją opomiarowania, że ten segment rynku będzie się rozwijał szybciej niż ten tradycyjny rynek technologii mechanicznych. W związku z czym podjęliśmy próbę uzupełnienia naszego portfela produktowego o technologie statyczne, po to, żeby zwiększyć sobie dostęp do rynku i też dać firmie nowy impuls rozwojowy w kolejnych latach. I w ten sposób znaleźliśmy firmę Mitors, która akurat była na sprzedaż. Udało nam się ją kupić. Wydaje mi się, że dosyć korzystnie, natomiast produkty, którymi firma Mitors dysponuje, w dużej mierze właśnie wpisują się w nasze oczekiwania i oczekiwania rynku i mamy dosyć daleko idące jak gdyby nadzieję, że, że będzie miała ta transakcja bardzo pozytywny wpływ na wyniki całej linii opomiarowania wody i ciepło, ciepła w następnych dwóch, trzech latach.
Dziękuję bardzo.
Ja również.